Jan Dziekoński, Rynek Pierwotny. Witam pana bardzo serdecznie. Halo, halo, czy się słyszymy, panie Janie?
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
O, fantastycznie. Panie Janie, no mam szereg różnego rodzaju pytań, ale przede wszystkim to chciałabym się odnieść do tych danych GUS-u, tak? Bo tam poinformował, że przy obliczeniu wskaźników ceny lokali mieszkalnych za ten poprzedni rok rynkowi pierwotnemu przypisuje się wagę 46,3%, a rynkowi wtórnemu 53,7%. Co to oznacza?
Pierwsza rzecz jest taka, że dane gusowskie trzeba traktować jako takie lusterko wsteczne. GUS pokazuje dane z aktów notarialnych przeniesienia własności, co oznacza, że widzimy tak naprawdę dynamikę cen mieszkań na przykład na rynku pierwotnym sprzedanych ponad rok temu. Więc <laughs> trzeba troszeczkę z dozą ostrożności na to patrzeć. Lepsze są dane na przykład Narodowego Banku Polskiego, bo one pokazują ceny z umów deweloperskich. I tutaj widzimy faktycznie trwający od połowy roku 2025 walkę cenową między deweloperami, dlatego że popyt relatywnie do bardzo dużej oferty rekordowej na większości rynków jest ciągle dość słaby. Deweloperzy mierzą się z tym, że kończą projekty, które nie są w pełni wyprzedane. No i cóż, w takiej sytuacji dość często następuje tutaj silna akcja na poziomie rabatów, przecen, no i takiego, że tak powiem, domykania wyniku rocznego. To ten rok 25, który właśnie skończyliśmy, nam pewnie pokaże.
A to był dobry rok dla rynku mieszkaniowego, pana zdaniem?
Na pewno był lepszy niż rok 24, <laughs> bez dwóch zdań. Szacujemy, że sprzedaż wzrosła o mniej więcej 15-20%, gdybyśmy porównywali poszczególne rynki kwartał do kwartału, mówię o rynku deweloperskim. Więc z tej perspektywy można powiedzieć, że jest lepiej. Natomiast konkurencja tak naprawdę wzrosła. To jest efekt tego, że jeszcze bezpieczny kredyt w roku 23 i taki silny wzrost cenowy, który też w roku 24 miał miejsce, one zachęciły wielu deweloperów do albo kupienia zupełnie nowych projektów, albo uruchomienia kolejnych etapów już trwających wieloetapowych projektów do sprzedaży. No i stąd jest ta rekordowa oferta, o której wspominałem. Więc na pewno można powiedzieć, ci deweloperzy, którzy dobrze byli przygotowani w ogóle do tego wzrostu sprzedaży, wykorzystali tą szansę. Natomiast większa część deweloperów raczej będzie oceniała to jako rok trudny. No i tutaj przede wszystkim zmiana regulacyjna w postaci jawności cen miała duże znaczenie, bo to była zmiana nie tylko jakby polegająca na pokazywaniu cen na stronach internetowych, to też jest obowiązek raportowania To jest zmiana systemów informatycznych bardzo często, albo przynajmniej dostosowanie do wymogów właśnie tej ustawy. Ona też spowodowała, że znacznie mniej kontaktów ze strony klientów deweloperzy otrzymywali, ponieważ cena jest widoczna, po co się w takim razie kontaktować z biurem sprzedaży. Więc dla graczy mniejszych czy średnich rozmiarów, którzy no nie mają tego całego otoczenia korporacyjnego, tych wielu lat jakby doświadczenia, to tak naprawdę to była trudna zmiana i myślę, że no na pewno nie jeden deweloper powie, że to był ciężki rok.
Mhm. Mhm. <laughs> No ale tak sobie zerkam na przykład na te ostatnie dane, bo dosłownie w przerwie pomiędzy serwisami patrzyłam na to, co się dzieje. No i na przykład znalazłam informację właśnie cytowany wcześniej przeze mnie Dom Development. Sprzedał rekordowe 4448 lokali. Przekazał 4228 w 2025 roku. On na przykład ocenia jednak ten rok dobrze, bo i te dane wskazują na wzrosty. No i właśnie, z jednej strony mamy tych, którzy sprzedają, z drugiej strony mamy tych, którzy kupują, a mnie ci, którzy kupują, interesują teraz bardziej, bo mamy półtorej minuty, co będzie sprzyjało zakupom. Kolejne obniżki stóp procentowych, przypomnijmy, że te najwcześniej prawdopodobnie oczywiście w marcu.
Bez wątpienia to, co przyniosło wzrost sprzedaży w roku ubiegłym, to był spadek kosztów finansowania. Spodziewamy się, że w roku 2026 zobaczymy kolejne obniżki stóp procentowych. Czy to będą dwie, czy trzy, czy cztery. To oczywiście szklana kula, ale inflacja raczej temu sprzyja, słabnący rynek pracy też.
Mhm.
Do zasady raczej spodziewalibyśmy się tego, że jeżeli kupujący będzie miał pracę, będzie jego wynagrodzenie rosło, będzie miał wkład własny, to w roku 2026 tak naprawdę będzie miał bardzo dobre warunki do kupowania, bo z jednej strony deweloperzy ciągle będą z problemem dużej ilości ofert do sprzedania, a z drugiej strony no jednak klientowi będzie taniej.
Mhm.
Więc myślę, że to mimo wszystko dla nas, dla konsumentów prawdopodobnie będzie lepszy okres.
No to w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko przyszłym kupującym życzyć dobrych warunków. A panu, panie Janie, podziękować za rozmowę. Jan Dziekoński, Rynek Pierwotny był ze mną. Bardzo serdecznie dziękuję.